Hej, z tej strony Black Johnny. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o takiej rzeczy, która mnie dosyć denerwuje. To jest terror bycia pozytywnym. Już teraz nie można naprawdę niczego skrytykować, nie można powiedzieć, że coś jest głupie czy nielogiczne, jeżeli zauważycie, że coś takie jest, ponieważ od razu nazwą was jakimś, nie wiem, ponurakiem, gburem, kimś, kto zawsze jest na nie. Albo hejterem. No, hejter to jest akurat określenie typowo internetowe, że no, ja rozumiem, że jeżeli ktoś napisze jesteś chujowy, no to to jest hejt. No ale jeżeli podasz argumenty, to robisz tak, to nie tak, to tak, to się nie trzyma kupy, no to co? No to to jest krytyka po prostu. Ale nie, to jest hejt. Także w dzisiejszych czasach naprawdę nie wolno wyrażać negatywnych opinii czy krytycznych wobec niczego, nikogo, bo od razu jesteście skreśleni. To jest właśnie coś, co mnie złości. Ja kiedy zauważę, że coś jest bez sensu, to zazwyczaj o tym mówię. Prędzej czy później. No po prostu mnie to denerwuje, nie? Tak na przykład na uczelni czy gdzieś muszę się uczyć rzeczy, które są bez sensu, czy wykładowca gada bez sensu, nielogicznie, a sam jeszcze przy okazji wywyższa się, kim to on nie jest, a jacy to studenci teraz nie są głupi. No to po prostu człowieka krew zalewa. No i to by było może na tyle. Nie wiem, powiedzcie, co wy o tym myślicie. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.